Dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś jest ze mną kolega. W dzisiejszym odcinku seria, której na tym kanale dosyć długo nie było, no nie wiem do końca ile, ale no bardzo długo, a mianowicie Grubas i Cienias. Także no pewnie jeżeli to oglądacie, to jesteście dość nowymi widzami, nie ogarniacie tej serii w ogóle, o co w niej chodzi. Ale ja wam teraz pokrótce wyjaśnię, tylko zróbcie, co wam się wyświetla na ekranie. Więc robimy tak, a i sorry za jakość 720p, ale gram na starej konsoli.
Trzeba wybrać ulepszenie.
No ale nieważne. Zasady gry polegają na tym, że gramy sobie w Apexa i jeden z nas jest Grubas, a drugi z nas jest Cienias. Co to oznacza? W dzisiejszym odcinku Grubasem jest kolega, a Cieniasem jestem ja. I Grubas dysponuje postaciami o dużych hitboxach, takimi jak Caustic, Watson, Rampart, Catalyst, Newcastle, Gibraltar, no też Vantage. No i w zasadzie tyle, a pozostałymi chudymi dysponuje Cienias, znaczy dzisiaj to jestem ja. No i po prostu bijemy się tam do, nie wiem, do ilu robimy punktów? Do 5 myślę.
Do 5 możemy. Do 5, do 5.
No i kiedy ktoś już... Na początku bijemy się tylko w tej klatce jakby, ale później jak już są rundy takie finałowe, typu już jeden z nas ma 4, i to jeden musi mieć 4, to nie muszą mieć obaj i jest już prawie przy wygranej, no to już jest jakby runda taka jakby finałowa i gramy po całej mapie.
Powinnam wybrać ulepszenie.
Dobra, to chyba już wystarczająco się nagadałem. Myślę, że możemy przejść do walki.
Jeszcze każda oczywiście postać ma różne typy ammo, że grubas ma ciężkie, a cienias lekkie.
O właśnie, też o tym trzeba pamiętać.
O tym.
I Cienias ma zakaz korzystania z shotgunów, a Grubas ma zakaz korzystania ze snajperek.
I z lekkiego ammo i energetycznego.
Tak, a Cienias może lekkie ammo, ale nie może za to i energetyczne, ale nie może shotguna i nie może, moi drodzy, jeszcze ciężkiego. No, więc dobra, no chyba możemy zaczynać.
Tak, możemy zaczynać. Dobra, to zmień, bo jesteś liderem.
Dobra. A właśnie, bo tu jest tak, dostosuj strzelnicę, ostrzał sojuszniczy włączony i dobra.
Trzeba wybrać ulepszenie.
Jak? 3, 2, 1, no i go, tak naprawdę.
Dobra.
Plecy do mnie strzelają.
No i kolega mnie rozwala oczywiście już od razu.
Ładuję osłonę.
Airstrike. Ja przeżył.
<laughs> No i pierwszą rundę. No i niestety, no kolega 1-0, tak jakby.
Dobra. Ajaj.
Można to tak nazwać. No i co, teraz właśnie wygrał kolega, jest 1-0 właśnie dla niego. I no, ten loot box, kurczę, przeszkadza trochę tutaj. No ale dobra, już niech sobie zostanie.
No, bo właśnie zrobili jakoś...
I teraz zmieniamy... Co?
To te lootboxy się jakoś pojawiają, mi się wydaje.
No tak. Dobra, to teraz myślę, że zmienimy postacie obaj.
Dobra, tak, ja sobie zmienię postać.
Dobra, a właśnie, bo ty zaczynasz z tego kamyczka, ja zaczynam z tego kamyczka, no przecież. O, znika lootbox, okej. No to...
Sobie też w sumie broń zmienię. Bez perków gramy na razie.
Tym razem będzie inaczej.
No i zaczynamy walkę. 3, 2, 1, go. Musiałeś oczywiście tą tarczę postawić.
Ładują do mnie. Czeka na mnie dwa wybory dla wielkości.
O, jaki OPL stary jest, ja pierniczę.
Biegnę przez otchłań.
Jak ktoś możesz kancelować,
No wiem, dopiero teraz to odkryłem.
Ładują do mnie.
uleczcie lepiej.
Oj, zmarnowałem to.
Ładuję osłony.
A, mieliśmy nie ulepszać perków.
Ja tutaj będę teraz.
O kurde, no to niestety, ale 2-0 dla koleżki i jesteśmy udupieni.
Powalili mnie.
No to 3, 2, 1. No i co? I go tak naprawdę. O, może zrobię taki myk. Co? Czemu ja nacisnąłem trójkąt? Jest! Dobra, jest, let's go! Czyli jest 2-1 dla mnie. Uff. Dobra.
Tak.
No i ja muszę zmienić postać.
Dobra.
A i to w sumie nie musi być nawet skirmisher, bo może być też support. Tylko support o małych hitboxach. Ale ja myślę, że wezmę sobie w sumie na to Bangalore może w sumie.
Lądujemy, walimy i wygrywamy.
Dobra, zmieniamy postać, jakby co, tak przypominam, dobra.
Zdolność specjalna w pogotowiu.
Dobra, jesteś ready? No to za kamyczek. I
Lepiej nie zostawiać tego ulepszenia na ostatnią chwilę.
uwaga. 3, 4, go!
Trochę tu na kopce. Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Dobra, nie wiem, bo jakoś tak to zrobię.
Uwaga, wzywam atak z powietrza. Kryć się. Obrywam. Ustrzeliwuję pozycję wroga.
Nice, nice.
O, jest źle, jest źle.
Zauważyli mnie. Zmiatam stąd. Trochę tu na kopce.
Ja nie widzę.
Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Kurde, ja cię nie widzę, a ty mnie widzisz.
Potrzebuję chwili. Ładuję słoń.
Że jestem na górze.
No właśnie, high ground.
Tak w kółko.
A tak zwany high ground widzę.
Jestem pod ostrzałem.
Jest zrobiony. O, ej, dobra, ale krakt, ale krakt, ale krakt. Gdzie ty jesteś? No ja właśnie gubię zawsze cię w takich momentach akurat.
Dawaj.
Dobra, 2-2, ej, 2-2, 2-2.
Zmiatam. Załatwiłam cel.
Ej, jak ja wygram ten odcinek, to jest niemożliwe, moi drodzy.
Lepiej nie zostawiać tego ulepszenia na ostatnią chwilę.
Dobra, zmieniamy postaci, ja biorę Ash w sumie.
Próbują mnie zniszczyć, ale ja zawsze wracam.
Teraz tak, Kewy, dobra, podładuję sobie Kewa. Masz tu jednego Kewika, to sobie bym wziął. Dobra, teraz tak, wszystkiego innego mam tyle, ile mieć powinienem. Nie wiem, jesteś gotowy?
Czekaj, czekaj, zmienię postać, zmienię postać.
A właśnie, no zmień postać, bo musimy zmienić co rundę. Właśnie widzowie, to jest, pamiętajcie, żelazna zasada, że co rundę zmieniamy postać.
Dokładnie.
Dobra, to jak?
Dobra, jestem ready, jestem ready.
Jesteś ready? No to 3, 2, 1, no i go. Oho, gaz trapy już oczywiście.
Otwieram ogień.
Ja tak normalnie tym P20 na daleko mogę bić mocno.
Nie tak prędko. Pora was związać.
Dobra, 3, 2, jest!
Powaliłam wroga.
A właśnie, bo aż ma ten doskok jakby.
Nie!
O, zapomniałem o tym. Ej, dobra, ja wygrywam!
Teraz sobie chyba bronię.
Co jest? Dobra, czyli zmieniamy postać, nie wiem, wezmę Pafa tym
No, no, no.
Pathfinder nadchodzi na ratunek.
razem. Dobra, 3, 2, 1 i go.
Super.
Potrzebuję szerszych ram i strzelam.
O, muszę ci to rozwalić.
A ja nie mam dużych batów.
Używam liny z hakiem.
A nie masz, to weź sobie. A, dobra. Za późno.
Wróg leży.
No trochę za późno.
Ty będziemy mieli te punkty. Teraz na te. Będziemy się bili na te.
No, czyli już teraz cała mapa jest dobra, widzowie, czyli to jest runda finałowa. Czyli cała mapa i bierzemy perki jeszcze. I perki teraz, perki. Zyskaj dostęp do konsol pierścienia. Aha, no to oba tutaj takie sobie są potrzebne. Na chybił trafił.
Wybrałem ulepszenie.
O 10, o 0,10 odnowienie zdolności taktycznej otrzymuj na elektoryzowanych linkach.
Dobra.
Dobra, weźmy to.
Wybrałem ulepszenie, przyjaciele.
Ja już jestem na pozycji. Tu jestem.
Lina z hakiem w użyciu.
Dobra, widzowie, 4-2 wynik jest i nie wiem, czy jesteś już ready?
Jestem ready. Let's go.
No to jak 3-4 i let's go, nawet nie trzeba 3-4. Dobra, Dumi, ale ty trochę mi tu przeszkadzasz. Oho, bo ty grasz Vantage.
Hmm.
Przyjaciele, strzelają do mnie.
O, no to jest 4-3. Dobra, ale to jest nadal runda taka jakby właśnie taka też, finałowa. Także dobra, zostaw mitycznego kewa, jak nie chcesz zmieniać postaci, to nie musisz.
Tak, jak nie ma snajpy.
Ja sobie...
Jeśli myślisz o życiu po śmierci, to się rozczarujesz.
Właśnie, bo też wypadałoby jakąś snajperkę teraz mieć właściwie. Dobrze. To 3, 2, 1, go.
Dobra, to let's go. Startujemy teraz.
Tak. Gdzie toż tu się... Gdzież to się ty możesz znajdować? Coś tu widziałem, chociaż nie wiem. To raczej mój tactical i mnie to tak zmyliło. Dziwnie jakoś. Się trzeba porozglądać. Aha, już cię widzę, dobra.
Nie wiem, gdzie ty.
Strzelam do nich.
O, o, o!
Muszę wybrać ulepszenie.
Dobra.
Teraz już niezły pomysł.
Komuś śpieszy się do grobu. Ładuję osłonę.
Okej, dobra, 4-4, jak się nie mylę, jest wynik.
No.
No także niestety widzowie, tym razem ta runda nie poszła po mojej myśli i jest teraz już taka...
Zmienię postać.
O, właśnie zmienimy postacie. I teraz to już jest taki, no, finał, że wiecie, że już no finał, finał.
Dobra, czekaj, ja zmienię bronię.
Wracam do gry.
To już jest naprawdę finał,
Teraz.
Gotowość specjalna gotowa.
finał, finał. Ja myślę, że też sobie bronię w sumie zmienię, bo nie wiem.
Okej. To lecimy.
Strzelam. Walą do mnie.
To jest dobry pomysł, żeby ja wziąłem
Ach, dostałem!
longbowa. No i widzowie, tym oto akcentem właśnie przegrałem niestety dzisiejszy odcinek Grubas i Cienias. No niestety wygrał kolega.
No niestety. Niestety tradycja musi być.
Tak tradycji musi stać się zadość, ale tym razem chociaż byłem blisko, nie to co zawsze. Bo jak pamiętacie, to kolega totalnie gotował zawsze, a teraz to ja chociaż blisko byłem. Jeżeli w ogóle ktoś mnie wtedy oglądał, bo raczej, no myślę, że tu raczej są głównie nowi widzowie. I co, do zobaczenia, trzymajcie się, dajcie znać, czy chcecie tego więcej, a jak nie, to i tak będzie. I co? No to tyle w tym odcinku chyba, to cześć. Kara, kara, kara za wygranie ze mną.
Załatwiłem władzę.